Hej wszystkim, z tej strony Paulina i po dłuższej przerwie powracam z filmikiem o mozaice diamentowej. Ostatnio powróciłam do mozaiki diamentowej i zaczęłam wyklejać te moje wszystkie prace, które już mam, ale miałam ochotę na coś nowego. I weszłam sobie na internet i próbowałam znaleźć takich polskie strony, które sprzedają właśnie mozaiki diamentowe. Ale szukałam też takich stron, które mają też opisane, jakie są wszystkie w środku diamenciki, czy są kwadratowe, czy okrągłe i tak dalej. Ciężko mi było znaleźć w ogóle, jeżeli macie jakieś strony takie, które wysyłają z Polski i nie trzeba czekać 3 tygodni na diamond painting czy mozaikę diamentową, to dajcie znać, bo ja chwilę mi to zajęło i znalazłam właśnie ten jeden sklep, który teraz Wam pokażę. Tutaj widzicie już pudełko, jest to sklep Picasso i zainteresowało mnie to dlatego, że tutaj troszeczkę inaczej to wygląda, bo ten obraz, ta mozaika diamentowa już jest oprawiona, czyli nie musicie już potem nic robić, tylko przyklejacie te diamenciki i możecie powiesić sobie na ścianę. Ja tego nawet nie otwierałam, więc zaraz otworzymy sobie to razem i zobaczymy, co jest w środku. Ale tak, chciałam Wam pokazać pudełko i tak jak mówiłam, kupiłam to ze strony picasso.pl, to jest ipicasso.pl. I jak tylko zobaczyłam, tutaj macie na górze podgląd tego obrazka, jak on będzie wyglądał. Nie wiem, czy mogę Wam trochę przybliżyć. Mi się będzie odbijać światło od lampy. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Ja, jeżeli oglądacie też moje filmiki z haftem krzyżykowym, to może znacie, albo w ogóle jak haftujecie, to może znacie ten obrazek. I ja Wam już pokażę, bo mam ten sam obrazek, ale jeszcze właśnie w hafcie krzyżykowym. Jest to zestaw z Dimensions, taki Gold Collection, malusieńki. I to jest dosłownie ten sam obrazek, tylko właśnie do wyszywania krzyżykiem i półkrzyżykiem tutaj jest. Ja go nawet nie zaczęłam, nie mam pojęcia, kiedy to się stanie, ale jak tylko właśnie zobaczyłam, że jest ten obrazek tutaj w mozaice diamentowej, to stwierdziłam, że muszę go mieć i chciałam bardzo zobaczyć, jak on będzie później wyglądał. Jeśli chodzi o tutaj rozmiar tego, to jest tutaj 40 na 50 cm. Poziom trudności niby jest na 5, 5 gwiazdek ma, ale nie wiem w sumie, od czego to zależy. Może dlatego, że będzie jakieś rozsypanie bardzo dużo takich pojedynczych tych diamencików, nie takie płaty koloru. Zobaczymy. Ilość kolorów 32. Ja tutaj szukałam też te mozaiki diamentowe, żeby były z kwadratowymi diamencikami. Nie wiem czemu, ale ja lubię kwadratowe diamenciki i też chcę sobie je dać wszystkie diamenciki, które mi zostają, takie pozostałości, ja sobie je wszystkie zostawiam, bo chciałam później coś z nich zrobić. Więc nie wiem, jakoś tak bardziej mi się podoba to, jak to wygląda później też Z kwadratowymi diamencikami, jeżeli się robi na takiej pustej, białej po prostu tej kanwie, czy na tym, co wyklejamy, na tym, na tym materiale, nawet nie wiem, jak on się nazywa, ale tak. Więc szukałam takich kwadratowych. Jeżeli znacie jakieś jeszcze inne sklepy w Polsce, które sprzedają takie mozaiki, to dajcie znać. Jestem bardzo ciekawa. Ale tak, już może przejdźmy do tego, co jest tutaj w środku. To jest tak bardzo fajnie zapakowane w taką już właśnie takie pudełko. Ja sobie tutaj może z boku, nie wiem, czy widzicie, otworzę. Zobaczymy, co jest w środku. I tak, pierwsze co, to widzimy właśnie tą całą mozaikę. Ja przepraszam, tutaj będzie mi się odbierać mój ring light, ale no niestety nie mogę tego inaczej zrobić, bo jest dość ciemno i nie widzielibyście w ogóle nic. Więc tak, tak to wygląda. Tak jak mówiłam, obraz już jest oprawiony, czyli na przykład jeżeli... Może ja ściągnę tą folię, może nie będzie się tak odbijać. Tutaj na tym jeszcze jest folia. Żeby się nie Ale w sumie to i tak ma taką jeszcze folię przecież do odklejania, to i tak będzie się odbijać. No ale może troszeczkę mniej teraz będzie, chociaż tak i tak się odbija. Ale tak, tutaj mamy mozaikę, ona już jest oprawiona. Tak z tyłu wygląda. I tutaj, nie wiem, czy widzicie, są tak jakby dalej te kwadraciki, ale one już nie są tutaj z symbolami po prostu. Dalej przechodzi obraz. To jest bardzo fajne, jeżeli chcemy właśnie coś powiesić sobie na ścianę. A to też mi się bardzo spodobało i to raczej może pierwszy raz w końcu coś zawiśnie u mnie na ścianach, bo ja wszystko wykrajam, wyszywam, a nic nie mam na ścianach. Więc może w końcu coś się uda. Więc tak, mamy tutaj tą mozaikę. W środku jeszcze mamy, już Wam pokazuję, tam to na górę. Mamy taką super kartkę, ona jest świetna, już mi się strasznie podoba, bo jest to kartka naklejka. Więc wystarczy sobie wziąć te symbole i cokolwiek, czy chcemy symbol i numer DMC, tak jak ja lubię mieć te, bo ja potem sobie wszystko zachowam, to co mi zostanie. Więc To jest super. Wystarczy sobie tylko obciąć i przykleić do swojego organizera, jeżeli wyklejacie z organizerem. Mamy też właśnie tutaj taki obrazek, który też możemy sobie wyciąć i do jakiegoś zeszytu takiego wkleić, jeżeli prowadzicie i zapisujecie to, co wyklejacie czy wyszywacie. Więc mega, strasznie mi się to podoba. Jeśli chodzi o cenę tego zestawu, no to on jest troszeczkę droższy, no bo ja zapłaciłam za to, za tą mozaikę 99 zł. No ale tak jak mówię, ona już jest oprawiona. Tak jak widzę teraz tutaj jest super w środku te wszystkie rzeczy. Jeśli chodzi o, tutaj mamy zwykłą taką łódeczkę z wszystkimi. Ten długopis jest taki, nawet nie wiem co to jest, ale ja i tak używam swojego długopisu, więc to mi nie jest potrzebne. Mamy też takie do zawieszenia od razu metalowe tutaj dołączone, żeby można było zawiesić na ścianę. To też jest super. I oczywiście mamy diamenciki. Diamenciki, tak jak mówiłam, ja się starałam szukać kwadratowych, więc są kwadratowe. Ja ich nie będę już otwierać, tutaj szeleścić, ale widać, że są w takich strunowych woreczkach. Nie zapakowane tak osobno, tylko w strunowe woreczki. Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o te wszystkie symbole, to nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć, ale są bardzo, bardzo wyraźne. No są super. Bardzo mi się podobają, chociaż są takie bardzo, bardzo ciemne. Jak się z daleka patrzy na ten obraz, to tak bardzo ciemno jest. Ale te wszystkie symbole są super wyraźne. Na pewno dużo bardziej wyraźne niż na tych moich niektórych takich chińskich mozaikach, które zakupiłam. I tam niekiedy miałam takie problemy, były tak lekko zamazane. A tutaj wszystkie są super, super wyraźne. Nie będę miała z niczym problemu. Więc tak to wygląda. Na pewno dam Wam znać jeszcze za chwilę, jak to będzie, jak będzie mi się wyszywać na tym, czy w ogóle będzie wygodniej, jeżeli tutaj nic nie ma, ale z drugiej strony tutaj też teraz tak właśnie popatrzyłam, że to jest dość twarde. Tutaj nie będzie problemu z tym, żeby to tak jakoś Wam się w środku, że ciężko będzie przyklejać te diamenciki, bo tutaj jest jeszcze taka tektura, która ona po prostu utwardza tą mozaikę, więc też super. Więc tak, ja zaczynam wyklejać i dam Wam za chwilę znać, jak mi się wykleja ten Diamond Painting. Ok, właśnie skończyłam sobie robić moje organizery. Tak jak widzicie, tutaj użyłam tych naklejek właśnie, tej naklejki, którą Wam pokazywałam. I one są dość duże, te symbole i napisy, więc zrobiłam sobie po prostu na górze symbol w górnym rogu i na dole numer DMC. Tutaj też, jeżeli miałam troszeczkę więcej tych diamencików, to robiłam sobie na dwa, ale i tak zostało mi parę, więc tutaj na samym końcu, jak już zobaczyłam, że zostało mi jeszcze dodatkowo Puste miejsca to są po prostu te z woreczków strunów, które mi zostały dodatkowe, tak jak na przykład tutaj mam już dwie, ale jeszcze mam tutaj trzecią. To sobie po prostu tutaj przesypałam, żebym już nie miała dodatkowych woreczków, bo ostatnio też kończyłam jakiś projekt i skończyły mi się diamenciki. I myślałam, że kompletnie już właśnie skończyły się, już nie ma ich, ale znalazłam gdzieś tam w szafce jeszcze jakiś woreczek strunowy właśnie z tym kolorem. Pewnie mi się nie zmieściło tutaj do tego organizera, więc włożyłam sobie do szafki i całkiem o tym zapomniałam później. Ale tak, nie zmieściły się niestety te wszystkie kolory na jeden organizer, więc są dwa osobne, ale to nic nie szkodzi. I tak, jeżeli chodzi o symbole, to są super, bo nie są podobne, tak jak teraz w sumie widzę. Zobaczymy jeszcze jak przy wyklejaniu, ale nie są podobne symbole, żaden symbol nie jest podobny, żebym się tutaj mogła jakoś pomylić, albo musiałam się bardzo dokładnie przyglądać, żeby się nie pomylić. Diamenciki też są bardzo fajne. Jak na razie widziałam, że tutaj też nie ma żadnych takich odłamków jakichś albo takich dodatkowych jakichś przyklejonych tych diamencików, rogów, czy nie wiem, takich dodatkowych, no nie wiem, takie niektóre diamenciki nie są zbyt fajne, a te są, te nie mam się do czego przyczepić. Jedyne co właśnie, tutaj ten kolor 775. Ja z wyszywania tak kojarzę przynajmniej, że ten kolor 775 powinien być taki bardzo jasny niebieski. A on tutaj jest zielonkawy. Nie wiem, czy to też widzicie to, ale no on jest zielonkawy. No na pewno nie jest to niebieski kolor, jest to zielony. I troszeczkę się boję, bo jego aż jest tutaj 3, bo tutaj mam 2 i tutaj jeszcze jeden cały. I patrzyłam sobie, gdzie on idzie. Tutaj pokażę Wam na zdjęciu może. I to on tutaj idzie w całe te chmury. I tutaj są takie aż płaty tego koloru i trochę się boję, że on się będzie odznaczać. No bo powinien być niebieski, to niebo jest niebieskie, a nie zielone. Ale zobaczymy, jak to będzie. Więc tak, to jest jedyne co, ale to też wiedziałam, wiem tylko o tym, dlatego że właśnie trochę wyszywam i jak się wyszywa, to te kolory nieraz się pamięta. Takie niektóre kolory są bardzo często się z nimi wyszywa i mniej więcej wie się, jaki numer DMC to jaki kolor. Więc tak. Minęło właśnie kilka dni od zaczęcia mojej mozaiki. Tak jak widzicie, nie przybyło dużo, ale to dlatego, że ja nie wyklejam też bardzo dużo. Nie wyklejam też codziennie, więc nie będę przedłużać tego tak filmiku nie wiadomo ile. I nie pokażę Wam niestety, jak będzie wyglądać mozaika skończona, ale na kanale na pewno pojawi się filmik, jak tylko skończę tą mozaikę z podsumowaniem i też Wam wtedy pokażę, jak ona wygląda. Nie mam pojęcia, kiedy to będzie, bo nie mam pojęcia, ile mi zajmie wyklejenie tej mozaiki, więc nic nie obiecuję. Ale tak to w tym momencie wygląda. Tak jak widzicie, ja sobie tutaj zrobiłam washi tape, przykleiłam po prostu, żeby sobie trochę podzielić na kawałki tą mozaikę, żeby było mi prościej wyklejać.
I teraz tutaj chciałam Wam powiedzieć o tym numerze 775, o którym Wam mówiłam, że jest taki bardziej zielonkawy niż niebieski, jak powinien być. I specjalnie właśnie czekałam tutaj właśnie na te chmury. Tutaj wszędzie, gdzie jest ten zielonkawy kolor, to właśnie on tutaj jest, ten 775. I tutaj widać, jak się przybliżę, cień mój widzicie, no ale tutaj widać, jak się przybliżę ten zielonkawy kolor. Ale z drugiej strony, jak się oddali i wszystko widać z daleka, to w sumie nie rzuca się w oczy. Więc mam nadzieję, że tutaj będzie ok, że to jest zielone, to nic nie będzie, więc tak na pewno będę dalej wyklejać i nie będę się tym przejmować. Jak na razie wygląda naprawdę dobrze. Naprawdę dobrze mi się też wykleja. Jedyne co, to tutaj, bo to wszystko jest twarde, niestety nie można tego tak jak normalny diamond painting sobie zrolować na dole i na górze, więc tutaj jest troszeczkę mi za daleko, jak siedzę, więc sobie to obróciłam do góry nogami i wyklejam do góry nogami ten pierwszy rząd, pewnie ten drugi może też będę i później zacznę już normalnie, no bo musiałabym się bardzo, bardzo nad tym nachylać, a ja też długo nie mogę nad tym siedzieć, bo mnie plecy też zaczynają już boleć, więc obróciłam sobie do góry nogami, jak wyklejam i jest ok. Co jeszcze? Chciałam jeszcze Wam powiedzieć tylko o w sumie dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest pisak, który był, czy tam długopis, który ten do wyklejania, który był w zestawie. Ja go tak pokazałam na szybko, tylko że on tam jest, ale tak z ciekawości sobie go później otworzyłam i zobaczyłam właśnie, że on jest taki malusieńki. Specjalnie wzięłam sobie inny długopis, żeby Wam pokazać taki, jaki zazwyczaj ja widziałam. Nie wiem, czy Wy kojarzycie ten zielony. Ja zawsze widziałam właśnie te różowe w zestawach, zazwyczaj właśnie takie są w tych najtańszych chińskich zestawach. A ten tutaj zielony, on tutaj zauważyłam, że ma końcówkę taką okrągłą z jednej strony. To mi się teraz nie wyostrzy pewnie, więc nie będę tutaj długo Wam pokazywać. Ale tak, z jednej strony jest okrągła końcówka, z drugiej jest bardziej kwadratowe, tutaj chyba bardziej widać. Tak jak widzicie, ja sobie tutaj włożyłam już wosk czy żywicę. I próbowałam właśnie nim wyklejać. I w sumie to wszystko, to co widzicie w tym diamond paintingu, jest wyklejone tym długopisikiem. Byłam ciekawa, czy będzie wygodny, czy nie. I muszę Wam powiedzieć, że jest ok. Ja pamiętam, że wyklejając na samym początku, jak bardzo, bardzo dużo wyklejałam tym długopisem, to mnie strasznie potem palce bolały i ręka. I tak, jeśli chodzi o ten długopis, to w sumie ręce i palce mi nie bolą dalej, ale z drugiej strony nie wyklejam aż tak dużo, jak kiedyś wyklejałam, jak przy tym pierwszym moim diamond paintingu, więc nie mam pojęcia, czy będą po dłuższym czasie. Możliwe, że tak, bo i tak się trzyma dość sztywno ten długopis, on jest taki malusieńki.
Więc może boleć. Ale tak, jak na długopis to naprawdę jest niezły i pewnie dalej będę troszeczkę nim wyklejać, zanim wrócę do mojego starego długopisu. I tak, to chyba wszystko, chociaż jeszcze... A nie, jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, a mianowicie o kleju. Tutaj klej jest, jeśli chodzi tutaj klej do tych diamencików, on jest tutaj naprawdę ok, ale chciałam Wam powiedzieć o tym, tej końcówce tego kleju tutaj. Tutaj z boku ja w sumie bardzo nie czuję tego kleju, może jest nałożony troszeczkę lepiej, ale tutaj u góry czuć ten klej. Tutaj wychodzi troszeczkę za te diamenciki ten klej. Nie ma go tutaj z tej strony, ale z tej strony tutaj czuć ten klej, więc trochę się boję, że będzie mi się coś przyklejać, jakieś kurze, jakieś paprochy do tego, więc to też zobaczymy, jak to będzie wyglądać później po wyklejeniu całego diamond paintingu, czy tutaj będzie bardzo brudno, czy nie, czy będzie ok. Mam nadzieję, że nie będzie, że to, że takie są jakieś kolorki, trochę tam no zniweluje to, że nawet jak coś się przyklei, jakiś kurz, to nie będzie tego aż tak widać, bo chciałabym jednak ten obraz powiesić na ścianę. Więc tak to na razie wygląda. Ja Was z tym zostawiam. Na pewno jak tylko wykleję, to dam Wam znać. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!